Dzień dobry, dzień dobry, witam Was we wtorek, szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. O, zaczyna słonko wychodzić, choć jest chłodno, ale my po, o, może sobie połączmy się tak, połączmy się z tą duszą dzisiejszego dnia od samego rana. Wdech, wydech. W imię miłości, w zgodzie z moją boską wolą, przyzywam moją duszę, aby połączyła się z moim ciałem w stu procentach. No i zaczniemy, zobaczymy co na dziś, szóstego maja. Co dusza chce nam tutaj przekazać ważnego na ten wtorek. Wtorek, szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczmy, co tu ważne, istotne ma do powiedzenia nam dusza. Mhm. I jaka energia będzie nam towarzyszyła tego dnia? szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Wtorek. Jaka energia będzie nam towarzyszyła tego dnia? A jak mocno księżyc. Mhm. Mocne wejście w głąb siebie. Żeńska energia. Kobieca energia taka. O, szóstka denarów. To też jest księżyc w byku, nie? Nie wiem, gdzie tam dzisiaj jest księżyc, chyba w Pannie, ale nie jestem pewna. Tak czy tak, chodzi tutaj o przepływ, o sukces, o harmonię, o to, żeby komuś pomóc, nie licząc na to, że dostaniesz w zamian od tej osoby pomoc. Pom- pomagamy bezinteresownie.
E, Wszechświat mówi, dla wszystkich starczy. Podziel się. Może ktoś poprosi cię o pomoc. Może ktoś e, będzie, może ty będziesz potrzebować hmm? też tej pomocy, więc ją, o nią poproś. Nauczmy się prosić, dawać, ale też brać. Ej, ten księżyc mówi, przyjmij to, czego nie widzisz. Nie bój się, nie bój się. Przyjmij to. Bierna energia, a tu mamy e, energię przepływu. Ziemia i woda. Do tego nasza dusza chce dać nam takie poczucie, że mocy oddania, ale ja wam przeczytam ciekawie, ciekawie się pokazało. Kto e, słuchał, kto słuchał e, czytania, jak było księżyc, co prawda inna była, inna była karta od duszy, ale na pewno wie, że należy, nie należy się tego bać, bo to jest intuicja, to jest kobieca energia, tak? Karta raka, byka, woda, woda, ziemia. Ale mamy tu kosmiczne serce. Kiedy wkraczasz w stan oddania, odkrywasz, że płyniesz w nurcie wszelkiego życia. Dziś zostałeś wezwany, by skierować swoją uwagę w głąb siebie, ku inteligencji własnego serca, by pokłonić się z szacunkiem swojej wewnętrznej świątyni, by przeżywać życie z oddaniem wobec tego miejsca, by uczynić swoje życie jedną wielką, poruszającą modlitwą. Być może byłeś ostatnio nieco wytrącony z równowagi, ponieważ czułeś, że moc, która sprawia, że podejmujesz działanie, ulega osłabieniu bądź rozproszeniu. Być może zapomniałeś, czemu w ogóle zacząłeś działać. Jeśli tak, to jest to wezwanie dla ciebie, byś poświęcił chwilę na ponowne połączenie się z prawdą w samym środku swojego serca, aby powrócić do sedna twoich zamierzeń, by poświęcić życie temu, co ci, nie, co ci jest najdroższe, by skierować spojrzenie w głąb, głębiej i jeszcze głębiej. Zobaczcie, to jest ta głębia, nie?
Jest przecież czas siewu i jest czas zbioru. Teraz zostałeś wezwany, by wysiać nasiona twojej duszy i otulić je czułą pieśnią, by poić je słodką wodą swojej duszy, by zatracić się w potędze tego, co najbardziej wzbogaca twoje serce, by przeżywać życie zgodnie z tym, co pobudzi cię do życia, a nie z tym, co myślą wszyscy inni, by uczynić swoje życie jedną wielką, poruszającą modlitwą. A więc dziś oddanie, masz moc i prośba, byś uczynił swoje życie poruszającą modlitwą. Wejście w głąb siebie, zasianie czegoś, gdzie straciłeś może wiarę, ochotę. Ale modlitwa to też słowa, które zostają wypowiedziane przez ciebie. Obserwuj. Tutaj intuicja, tutaj wiele niewidzianych spraw, gdzie przychodzi czasem nagroda, której się nie spodziewasz. Gdzie przychodzi ktoś, kto przychodzi z pomocą, albo ty pomagasz komuś. Po to, by była równowaga. Być może dajesz za dużo, a nie otrzymujesz. Być może bierzesz za dużo, a od siebie nie dajesz. Więc tutaj ta równowaga bardzo mocno pokazana. Pamiętaj, że to jest czas siewu i czas zbioru. Tak? Co dasz, to otrzymasz. A więc zostałeś tu dziś wezwany, by zasiać nasiono tego, czego, co pragnie twoja dusza. Otulić je czułą pieśnią. No, pięknie. Ja wam życzę wspaniałego wtorku, bardzo mocno zagłębienie się w siebie i to, co w twoim sercu jest, to, co łączy cię mocno z tym księżycem. Czucie, że mam połączenie energetyczne, że wszechświat chce mi coś tutaj przysłać, ale jeszcze tego nie widzę na ten moment. Więc obserwuj, obserwuj, co się zadziewa, bo to ważne dzisiejszego dnia. Patrzcie, bardzo, bardzo mocno mm, oddanie, oddanie komuś, czemuś, oddanie się w imię kogoś, czegoś. Wszystkiego dobrego, pięknego wtorku. Pozdrawiam. Buziaki. Pa, pa.